Barbara Strzyżewska, witam i zapraszam serdecznie Państwa na przegląd prasy. Dziś zaczynamy od tematu stoczni, bowiem to, że stocznie upadają, wpływa także na przemysł u nas w regionie pilskim. Upadek polskich stoczni mocno odczuły także firmy w regionie pilskim, które do niedawna z nim współpracowały. Trzcianecki Lubmor, a także Czarnkowski Meblomor w kwietniu zakończył ostatnie zlecenie dla Stoczni Gdynia. Był to jednak mały kontrakt. Firmy produkują dziś na eksport, ale przemysł stoczniowy na całym świecie przeżywa kryzys. Więcej o tej sprawie na stronie czwartej w Tygodniku Pilskim pisze Ewa Auer. Pisze także, że los polskich stoczni nie tylko leży na sercu stoczniowcom, ale także firmom, które z nich żyły. Ich upadek mocno odczuł trzcianecki Lubmor, któremu stocznie zalegają prawie 1 000 000 złotych. Polecam Państwu artykuł na stronie czwartej w Tygodniku Pilskim. A Tygodnik Pilski i Tygodnik Nowy wracają do sprawy Henryka Stokłosy, bowiem proces znów jest na wokandzie. Tygodnik Pilski na stronie trzeciej w dziale Gorące tematy pisze: Henryk Stokłosa nie przyznaje się do winy, mimo to grozi mu nowy areszt. Tymczasem zapowiada się kolejne śledztwo w sprawie Henryka Stokłosy. Tym razem chodzi o wyjaśnienie, czy nakłaniał on Bogdana Gasińskiego, swojego znajomego z aresztu, do składania fałszywych zeznań. W Tygodniku Pilskim o tej sprawie pisze Barbara Sadłowska na stronie trzeciej w dziale Gorące tematy, a w Tygodniku Nowym redakcja Tygodnika Nowego na stronie czwartej przedstawia swój punkt widzenia. W minionym tygodniu w Poznańskim Sądzie Okręgowym odbyła się trzecia rozprawa w procesie Henryka Stokłosy. Po raz pierwszy do głosu doszli oskarżeni, którzy ustosunkowali się do zarzutów przygotowanych przez warszawską prokuraturę. Była dyrektor finansowa Farmutilu zeznała, że była wielokrotnie nakłaniana do składania fałszywych zeznań obciążających Henryka Stokłosę. Dwa spojrzenia na sprawę. Polecam artykuły na stronie trzeciej w Tygodniku Pilskim oraz czwartej w Tygodniku Nowym o sprawie Henryka Stokłosy. A Tygodnik Pilski i Tygodnik Nowy mówią także o sprawie WORD-u, czyli Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego. Z inicjatywy Bogumiły Chromiak-Paprzyckiej, czyli radnej Sejmiku Wielkopolskiego, została przeprowadzona kontrola właśnie w tej instytucji. Dyrektor WORD w Pile, zarzuty nieprawdziwe, a sprawa polityczna, pisze Michał Nicpoń na stronie piątej w Tygodniku Pilskim. A Tygodnik Nowy na wniosek radnej Sejmiku Województwa Wielkopolskiego Bogumiły Chromiak-Paprzyckiej 11 maja w Wojewódzkim Ośrodku Ruchu Drogowego w Pile odbyła się kontrola Komisji Rewizyjnej Urzędu Marszałkowskiego w Poznaniu. 4 dni później na konferencji prasowej dyrektor WORD w Pile Zbigniew Przeworek, odnosząc się do zarzutów, powiedział, że pojawiają się one cyklicznie i są inspirowane przez te same osoby kierujące się poza merytorycznymi powodami. W Tygodniku Nowym pisze o tym Dominika Łoboda, ale zarówno Tygodnik Nowy, jak i Tygodnik Pilski podkreślają, że dla nich jest to sprawa polityczna. A także na tej samej stronie Tygodnik Pilski pisze o braku absolutorium dla burmistrza Trzcianki. Drugi raz z kolei Marek Kupś nie otrzymał absolutorium od Rady Miejskiej. Radni mają zastrzeżenia co do wykonania budżetu za 2008 rok. Burmistrz z zarzutami się nie zgadza. Aż 9 godzin potrzebowali radni miejscy w Trzciance, by nie udzielić absolutorium burmistrzowi Markowi Kupsiowi. Dlaczego trwało to tak długo? Tym razem argumentów było sporo, bo aż 14. Zdaniem komisji właśnie tylu inwestycji zapisanych w budżecie na 2008 rok nie zostały one wykonane. I więcej o tej sprawie na stronie 5 w Tygodniku Pilskim autorstwa Michała Nicponia. Tygodnik Nowy na pierwszej stronie przedstawia sylwetkę kobiety, która bardzo chciała, żeby o jej sprawie dowiedzieli się inni. Kobieta twierdzi, że była maltretowana i że ma problemy, bo jest żoną kata. Więcej o tej sprawie na stronie 5 w Tygodniku Nowym pisze Dominika Łoboda. Mąż bił mnie notorycznie, dzieci także doświadczały przemocy z jego strony. Wyrokiem sądu trafił do kryminału. Ja nie mam środków do życia, więc zwróciłam się o pomoc do Miejsko-Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej w Margoninie. Od tej pory rozpoczęły się kolejne problemy. Losy Darii Sobańskiej, a także więcej szczegółów sytuacji rodzinnej tej pani na stronie 5 w Tygodniku Nowym. A na zakończenie chciałam Państwu opowiedzieć o imprezie, która odbyła się 16 maja, czyli w sobotę, w Centrum Handlowym Echo. Była to wielka majówka, grillowanie pod patronatem Tygodnika Nowego, ale także pod patronatem ExpressTV. Dziękujemy wszystkim Państwu, którzy przybyli na majówkę. Bawiliśmy się świetnie. Obyśmy więcej takich imprez jeszcze mogli organizować. I tym akcentem kończę dzisiejszy przegląd prasy. Dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia.